Wiesz co? <clears throat> Ja się tak w ogóle zastanawiam, czemu my 2 godziny idziemy po bunkrach i w ogóle jak my wyglądamy? Zobacz.
Jezu, co ty mi tak świecisz po oczach?
No świecę, no bo trzeba. Dzień dobry, witajcie.
Dzień dobry.
Dzisiaj jakaś niespodzianka jest w ogóle, dziwna jakaś niespodzianka, powiem wam, bo Przemek się uparł.
Choć... Czemu niespodzianka? Nie, no bo szczerze mówiąc, to już jest koniec.
Czego jest koniec?
Koniec. To już jest koniec.
Weź, bo ty czarnowidzem jesteś. Ja nic nie widzę, bo ta lampka mi tu świeci. Ja w ogóle nie wierzę w to, co...
Ty weź patrz pod nogi, bo jeszcze wpadniesz w jakąś studzienkę i będzie.
Ej, Przemek?
No.
Przemek?
Mówiłem, że to jest koniec.
To ty mnie tu przyprowadziłeś? Czekaj, bo nie to perek lata. Ty mnie tu przyprowadziłeś, żeby co?
Żeby pokazać ci prawdziwy koniec MRU.
Że...
Prawie prawdziwy.
Poczekaj, czy ty w tym momencie próbujesz coś sugerować? No co? Niech się przyzna.
No, nie do końca.
No, co nie?
Nie.
Co nie?
Nie, znaczy, no tak, no to jest... Kiedyś w którymś odcinku to ty powiedziałeś, że to jest koniec. No ja stwierdziłem, że ci pokażę, że to jest koniec.
Nie, ja powiedziałem, że...
To jest koniec. To jest koniec MRU.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. <laughs> Dobra, wszystko gra. Okej, jest ściana, jesteśmy maksymalnie na północy. Mamy geocache. Ktoś tu próbował się kopać, ale nie wykopał. No i wszystko gra i trąbi, ale to słowo koniec mnie tak trochę martwi.
Oj tam, oj tam, to wierzysz, to wszystko bierzesz tak dosłownie.
Co, myślisz, że dorabiam ideologię?
To znaczy, wiesz, gdybyśmy mówili o ideologii, to jeszcze byśmy tutaj dorobili coś za tą ścianą.
Co?
Korytarz.
Korytarz? Myślisz, że mógł być tu korytarz? Ale mamy problem.
Ja ci powiem, mam jego plan nawet.
Ale to ty nie masz planu tego korytarza.
Mam.
Tego?
No tego korytarza, co tam miał być. Od czasu do czasu w różnych tam miejscach pojawia się informacja o korytarzu za tą ścianą.
Pętla trola?
No.
Tu?
Tu.
Dawaj kopiemy. Kopiemy. Ja widziałem ostatnio 2 materiały. Tu jest pętla trola. Dawaj, Przemek.
Ty, czekaj, najpierw...
Ej, no chodź.
No, ale to masz, gdzie masz tą swoją magiczną, składaną łopatkę?
Chodź.
Wyciągniesz ją.
Nie wziąłem jej, ale ej, no to palcyma, weźmiemy tu kijkiem. No chodź, pętla trola znajdziemy.
To weź pokop trochę, pokop.
Poczekaj, geocache na samym końcu?
Nie, zostaw geocache, zostaw.
Ja tylko zajrzę, nie będę psuł.
Bo... A, bo ja nawet, słuchaj, to jeżeli chodzi o geocache, to ostatnio miałem ekipę, którą zresztą pozdrawiam i ja od nich mam taką mapkę geocache'ową. O, zobacz.
Widziałeś?
Uuu, łuska.
Łuska.
Zobacz, tu mam nawet naniesione punkty geocache'owe. I są oznaczone, które są pod ziemią.
Ale to jest ich tu wiele?
No jest ich całkiem sporo. Jest to dobry pomysł też na wycieczkę, chociaż to by trzeba było się nastawić typowo na geocache i no i już kilka razy takie wycieczki, że tak powiem, miałem.
Geocache. Robiłem.
Tak, tak.
Ej, ale poczekaj, bo...
Dobra, wróćmy.
Chodź, no chodź, spróbujemy coś zrobić. No, ja chcę pętlę trolla zobaczyć, ona tu zakopana jest.
Ja ci pokażę pętlę trolla.
Tyle osób mówiło o tej pętli, ja chcę ją zobaczyć.
Ja ci pokażę, zaraz ci ją pokażę. Na telefonie, ok?
Jak na telefonie? No, dawaj.
No patrz, patrz.
Dawaj, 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 dawaj. Będzie pętla trolla.
To nie jest pętla trolla. Pyk.
No ty się tu map tu nabrałeś.
No spokojnie, jakby już mi się...
A nie masz jakichś dziewczyn na zdjęciach, tylko same te mapy?
No, oj.
Ej, no zaczynam się martwić o ciebie.
Masz, pętla trolla.
Gdzie?
No to. Widzisz? Widać? Widać.
Gdzie jest? To zaznaczone.
No tutaj. I ona miałaby się zacząć.
A, że to jest już pętla trolla.
Tak.
To ona nie miałaby się tu zacząć. To czemu nie kłamiesz?
No tu się, bo my jesteśmy tu, w tym miejscu. Taka, tak gdzieś. To jest fake, od razu ci... Dobra, okej, dobra. No
Zepsułeś mi zabawę.
zepsułem ci, sorry, że zepsułem ci zabawę. To jest fake. Ja wiem, skąd to się...
W ogóle...
Znaczy, nie pamiętam, w którym roku to się zrobiło, ale wyjaśnijmy pętlę trolla. Nie powiem ci raz na zawsze. Nie wiem, kto jest autorem tej mapki. Zresztą to jest, uważaj, cała seria mapek. Tu jest pętla trolla. I patrz, zaczyna się od dworca Otto. Co ciekawe, czego nie ma? Nie ma jednej bardzo ważnej rzeczy. Nie ma obiektu 739, który też tutaj powinien być naniesiony, a go nie ma. A tu jest Otto, od którego ma się zacząć ta pętla, a tutaj jest 739. To jest po prostu ktoś zrobił na prima aprilis i nie pamiętam, w którym to był roku, wyszła pętla trolla.
Wiesz co, zostań sobie tutaj.
I... <laughs>
Ja idę, bo zepsułeś mi zabawę.
Ale słuchaj, popatrz, ta mapa nawet jest cechowana.
Poufne.
Poufne MRU.
No to MRU mazakiem dopisane, to już się nie czepiaj.
<laughs> Także chciałem Klub Eksploracji Podziemnej Hans, Gdynia.
Poufne. Ściśle fajne powinno być. Gdynia. Pozdrawiamy, Klub Gdańsk. Gdynia.
Autora tej mapki. To był fajny, fajny dowcip był, ale co ciekawe, to też troszeczkę wróćmy tutaj do takich jakby realiów, czy w ogóle ona...
Ej, bo ja też w to uwierzyłem. Ja chciałem zobaczyć. No przecież tyle osób robiło o tym materiały, pokazywało, chwaliło się, że ją znaleźli, prawie ją znaleźli.
Jest to niemożliwe. Wiesz dlaczego? Że najprawdopodobniej, gdyby ta pętla trolla tutaj była i wychodziła za tą ścianę, to
To nie byłoby tej ściany.
ona by albo musiała być bardzo mała, bardzo krótka. Bo tutaj jeszcze gdzieś nad którejś z tych map jest dorysowane, że w ramach pętli trolla, czekaj.
Przemek, ale ty zabawę psujesz. Wiesz o tym.
Komu? Zobacz, to jest ten bunkier, w którym my, ten pancerwerk, w którym my schodziliśmy po linach. 743. On w ramach też tej pętli trolla miał być podłączony.
Mhm.
Gdzie on ma, tutaj jest narysowany w innym układzie niż jest faktycznie.
Przemek, wiesz co?
A gdyby tak było, to ta pętla trolla by, wiesz gdzie by wyszła? Na powierzchnię.
Posłuchaj, Trollami to teraz będziemy my.
Czemu?
Ci, którzy nas nie lubili, nie będą nas lubić jeszcze bardziej, a ci, którzy nas jeszcze lubili, przestaną nas całkowicie już lubić.
Ale dlaczego?
Dlatego, że właśnie...
Obalony został mit pętli trolla.
Bo ty jesteś...
O, wszystko moja wina.
No moja, bo ja przyszedłem pętlę trolla zobaczyć. No ładny korytarz, koniec MRU, koniec naszej przygody. Żartowałem z tym końcem naszej przygody, bo jeszcze mamy tyle rzeczy tu do pokazania, to już wielokrotnie mówiliśmy.
Bardzo rzadko tutaj się przychodzi, więc możemy pokazać to miejsce z takiego punktu poznawczego, bo to jest najdalszy punkt wysunięty trasy muzeum w Pniewie. Bardzo rzadko się przychodzi, bo...
I to jest ta wielka atrakcja, tak? Dojście do tej ściany.
Ale Tomasz, ja miałem kilkanaście wycieczek i osób, które powiedziały, że chcą przyjść tutaj klepnąć tą ścianę na północy.
Bo nie były świadome tego, że to jest tylko ściana.
<laughs> Nie, oni byli świadomi, ze zdjęć są filmiki i powiedzieli, że oni chcą klepnąć ścianę na północy.
Ty prawdopodobnie im powiedziałeś, że za ścianą jest pętla trolla i oni tak jak ja biegli.
Nie. Nie. <laughs> Co więcej, to jeszcze też miałem kiedyś taką... <laughs> Oj nie, to nie wiem, czy to w ogóle nawet mówić. Miałem kiedyś taką wycieczkę.
No mów, no już zacząłeś.
Jak dwóch panów chciało klepnąć ścianę, tak lecieliśmy, że no, normalnie o mało nóg nie pogubiliśmy.
Ominęli ją.
Nie, <laughs> jak można ominąć ścianę? I wiesz co, jak tutaj doszli,
Można. Tam były dwa wejścia po drodze.
do tego tematu może też wrócimy.
Dobra.
Jeszcze. A, bo to jest kolejna historia. Też mam plany, jakby co, jak będziesz zainteresowany.
Dobra, poczekaj, to ty...
No i czekaj, i tą wycieczkę, i tą wycieczkę, i tą wycieczkę.
Poczekaj, ty mów, poczekaj, poczekaj, poczekaj. Stój tam. I ty teraz mów, no. Ja jestem turystą. Mów.
No i jak tutaj już doszliśmy, ci panowie klepnęli tą ścianę, to się okazało, że oni są już trochę zmęczeni, już by chcieli wracać. I wiesz, co się stało? Dwie panie z grupy, a oni klepnęli, wszyscy klepnęli. Dwie panie, które były trochę nieusatysfakcjonowane z tego, co zobaczyły, to jak tylko wystrzeliły w tamtą stronę, ja mam całkiem niezłe tempo, zresztą dobre mieliśmy tempo.
Nie dziwię się.
To powiem ci, nie mogłem nad nimi nadążyć. W połowie drogi mówią ci panowie, mogą panie trochę zwolnić, bo my jesteśmy zatarci. A w tym momencie panie powiedziały, że to trzeba było nas pomyśleć, jak panowie lecieli w tamtą stronę. Tak szybkiej wycieczki w życiu jeszcze nie miałem. Ósemka, która była w 4 godziny się zakończyła.
I tak się łupie kasiorę.
No!
Tak jak w muzeum łupią kasiorę i wysyłają jeszcze, żeby dodatkowo kraść z obiektów. Tak samo tu.
Ale no weź.
Nie, nie, Przemek, śmieję się.
<laughs>
Zobacz, ale kolejna fajna rzecz. Może tu miała być pętla trolla.
Wcinka taka. No zobacz, jaka fajna wcinka i ona jest ewidentnie...
<laughs> Ty, no ale Tomasz, jak można uwierzyć w pętlę trolla?
Poczekaj, bo ja już teraz ideologię dorabiam.
Sama nazwa, pętla trolla. Ty widziałeś dworzec trolla? Nie, jak może być pętla?
Poczekaj, poczekaj, zacznijmy od tego.
Pętla może jest boryszyńska, nietoperska, ale nie trolla.
Poczekaj.
To już z samej nazwy to już wychodzi, pachnie to fejkiem.
Ale jest imię troll? Nie ma chyba.
Nie ma.
No bo tu jest Otto, jest Berta, jest coś tam, coś tam, coś tam, no.
Cezar, Dory, Emma, Friedrich, Heinrich i tak dalej. Nordpol.
Dobra, Przemek, poczekaj, bo zostańmy jeszcze tu, bo to jest w ogóle fajne, to jest eleganckie.
No ciekawe, co tutaj wymyślisz, bo <laughs> powiem ci, ja jestem miłośnikiem bunkrów i betonu, ale no czekam.
Tu jest, nie, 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 ja tu... Generalnie nie, ja nie chcę dorabiać żadnej ideologii, tylko dla mnie już pierwsza i podstawowa rzecz ciekawa jest tutaj. W czasie odlewania tej ściany już jest wnęka przygotowana pod kable z jednej i z drugiej strony. Czyli dosyć, dosyć zaawansowany pomysł musiał tu być.
Ale oni tu mieli, wręcz bym powiedział, zunifikowane pewne rzeczy. Tu czasami to są takie...
Poczekaj, poczekaj, ile wnęk masz z czymś takim? No, bądź.
Kilka przynajmniej. Ja kojarzę kilka.
Kilka, a ile jest wnęk? Kilkadziesiąt.
No, no, dobra.
No. No to o czym my rozmawiamy? To wydaje mi się, że wnęki, które były przygotowane, były najbardziej prawdopodobne. No wiem, powiesz, ideologię dorabiam, ale jest taka opcja.
Z grzeczności nie zaprzeczę.
No bo po cholerę było, wystarczyło tak, szalunek zrobić, cmyk, cmyk, zachlapać betonem i luz.
I tak większość jest zrobiona.
Tu natomiast trzeba było ten szalunek, wiesz, tu poukładać w inny sposób. Nadali sobie roboty. Po co sobie nadali roboty? Po to, żeby mieć robotę? No nie wierzę.
Tomasz, to powiem ci tak, jak już nieraz ci mówiłem, ja bym chciał tutaj być, jak to wszystko byłoby ukończone. Nie wiem, czy byłaby szansa.
Nie tylko ty, nie tylko ty. Poza tym wtedy byś mówił po niemiecku i byśmy się już nie dogadali.
No, ale byśmy mieli całkiem niezłe autostrady.
<laughs>
Ale ty, czekaj, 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 ja jestem...
Albo fajne materiały, ty, bo mógłbym z tobą wywiady później robić.
Spokojnie, nie mówiłbym po niemiecku, bo ja generalnie moja rodzina jest z Polski Centralnej, więc byśmy tutaj...
Czemu?
Ja tutaj nie mieszkam.
Jakbyś tu był, to byś mówił po niemiecku i byś gotykiem pisał.
Okej, dobra.
No może byś nie pisał gotykiem, bo to się zmieniło później. No dobra, ale powiedz mi, to jest...
To są nacieki. Woda wypłukała tej związki, minerały, to by ktoś... Ty bardziej jesteś od tych jaskiń, to będziesz wiedział, co to za nacieki. A to, że zrobiło się w ciągu kilkudziesięciu lat, to się zrobiła w tysiące, miliony lat w jaskiniach się robi naturalnie.
No to są nacieki metaliczne. Nie wiem, dlaczego zapytałem, bo to wygląda, jakby było tynkowane, ale to nie jest tynkowane, bo tu rzeczywiście tych nacieków jest więcej.
Ale są takie tynkowane. Kurczaki są. Tu wiesz co, powiem ci, że to byśmy musieli naprawdę jakiś taki zrobić poskładany odcinek. Są miejsca, gdzie zostały wstrzymane prace i rzeczywiście wnęki, na przykład takie wnęki jak na zwrotnicę, są przytynkowane, gdzie cała ściana jest niewykończona jeszcze.
Ty, a czemu to jest 2021 rok?
Bo ktoś tutaj był w 2021 roku.
Ty, Eureka, ale rzeczywiście, to ty masz pomysły. <laughs> Ja się pytam, dlaczego 21, bo szukam w tej chwili starych wpisów tutaj jakichś. Masz 22.
20.
Wiesz co, powiem ci, najstarszy to będą właśnie takie jak tutaj.
2002.
2009, czy jakaś kreda, węgiel.
9.
No nie doszukiwałbym się w sprayu, ewentualnie jakaś farba typu malowana, nanoszona typu, nie wiem, pędzel czy coś takiego. To tak.
Ale piękne te nacieki są, bo to i z jednej, i z drugiej strony się stalaktyty, stalagmity i temu podobne robi.
No, cegłą robione napisy, ale tutaj ciężko byłoby cegłą po tym wszystkim malować, ale to twarde jest.
My w ogóle, wiesz co, my musimy zrobić program o tych napisach na ścianach, bo mijaliśmy kilka takich naprawdę mega fajnych napisów rosyjskich cegłami.
Nie psuję, nie będę psuł. To wiemy. Ślady.
No.
Nazwiemy go Ślady, ten odcinek.
Ślady. Odciski historii.
I stóp.
Albo piersi graficiarze.
Tomek.
Ty byłeś pierwszym?
Weź.
Co?
Jak ty piersi i graficiarze, jak ty chcesz to połączyć?
A, że piersi i graficiarze, okej.
Wiesz co? Naprawdę, wiesz co, to dzieci mogą oglądać, a ty...
Dobra, dobra, dobra. Dobra, dobra, dobra. Nie no, powiem ci, że jestem w ogóle tak z jednej strony trochę zawiedziony, bo nie sądziłem, że tu jest koniec, a z drugiej strony jestem zadowolony, bo będę mógł...
Nie mów, że nie byłeś na końcu systemu. Mam cię.
Nie, nie byłem.
No właśnie. A, nie musisz dziękować, że cię tu przyprowadziłem.
Nie, ja byłem tam... Ja byłem w miejscu, gdzie woda była. I dalej już była woda.
A, to niedaleko stąd.
No odto, z tamtej strony.
A, nie, jeszcze chyba w jednym miejscu to.
Nie? Nie, nie?
Nie musisz dziękować, że cię przyprowadziłem na koniec.
Widzicie, jak ja mam z nim dobrze. Jaki to jest dobry chłopak. Herbatki dostaniesz. Chcesz? Mam herbatę z hibiskusa.
Nie. To brzmi podejrzanie.
<laughs> Czemu?
Jak ty mi <laughs> chcesz dać jakąś herbatkę, później będę nieprzytomny, przez 3 dni będę chodził do tyłu, tak?
Czekaj, bo ty... Nie, nie, nie. Nie będziesz chodził. Nie będziesz musiał ręcznika opuszczać, absolutnie. Dobra, za grubo. Nie, generalnie chodzi o to, że ty mnie kiedyś poczęstowałeś obiadem, to ja ciebie poczęstuję herbatką. Herbatką. Prawdziwą herbatką. Z hibiskusa. Naprawdę, bo ja uwielbiam herbatę z hibiskusa. Jest w ogóle korytarz fajny. Jak go oglądam z każdej strony, ci powiem, że uchwytów dosyć sporo jeszcze jest.
A wiesz, jak są montowane te uchwyty?
No, na drewnie.
Kurczę, nie wiem, czy aż powiedzieć, bo... Nie.
A na co?
Jak powiem, to zaraz będą demontować uchwyty. Na kołkach rozporowych. Metalowych.
Żartujesz?
Nie. Też nie wiedziałeś?
Nie, ja myślałem, że na drewnie, bo z reguły było tak, przynajmniej tak jest w kopalniach, że zostaje dziura, to wtedy jest wbity.
Tomasz, popatrz, czekaj. Popatrz. Nie wiem, czy to będzie widać w kamerze, ale zobacz. Tam masz metalowy kołek rozporowy.
No jest.
No jest. I on jest na śrubę wkręcany.
Metalowy kołek rozporowy? Ale to jego się już nie da wyciągnąć stąd, Przemek.
Postaram się... No nie, no niektórzy jednak wyrywają.
Poczekaj, a tu jest jeszcze jedna rzecz. Przemek, właśnie, patrz, patrz, patrz. Jest kolejny, 84 plus.
O masz. I to są te pytania, których ja się obawiam. 84 plus? To czekaj, to dla 84-letnich Niemców to jakiś plus jest.
Dobra, dobra, dobra. To oni by tu nie doszli, bo tu reumatyzm by ich zjadł po drodze. Nie, ale
Nie wiem, wiesz co, powiem Ci, ja takie oznaczenia myślę, że faktycznie zróbmy jakiś taki odcinek o tych oznaczeniach. Może zbierzmy kilka, bo ta właśnie to jest, tutaj jest 84, a ja widziałem jedynkę.
79 widziałem.
Ja wiem, gdzie jest jedynka.
Nie 79, to ty mówisz, że 79, a to było 30...
Ja wiem, gdzie jest jedynka. Chyba jestem w stanie doprowadzić nas do jedynki.
No, ty nas lepiej nie doprowadzaj do jedynki. <laughs> Źle mi się to kojarzy.
Boże, Tomasz, ty naprawdę dzieci mogą to oglądać. Proszę cię.
Nie, to wszystko jest pod wrażeniem tego obiektu, w którym nie ma nic, a zarazem jest tak dużo.
No widzisz i dziwisz się tym turystom, że oni chcą tutaj przyjść do końca i klepnąć tą ścianę?
Ej, poczekaj, ale ja też jestem turystą.
Ty, czekaj, jedną bardzo ważną rzecz powinniśmy powiedzieć.
A.
Bo taką wycieczkę to można sobie będzie dopiero zaplanować na przyszły rok, bo w momencie, w którym idzie ten film, prawdopodobnie już jest koniec sezonu.
Mhm. Bo my to nagrywamy pod koniec sierpnia. Dokładnie jest 26, poniedziałek.
Czyli jeszcze można wchodzić do systemu.
Pokaż w telefonie, żeby nie było później, że jakąś ściemę.
No czemu w telefonie?
A twój zegar?
No.
Takie małe! No przecież to nie widać, człowieku.
Widać.
Gdzie, co? Ja nic nie widzę.
Na dole jest 26.
Nie, to trzeba w telefonie. Telefon. Twój telefon pokazuje? O, proszę, jest. Widzicie? 26 sierpnia. Jest prawie...
Także, no i tak.
No bo o tym powinniśmy powiedzieć, tak? Bo my się stosujemy tego okresu ochronnego dla nietoperzy. W ogóle już ich trochę jest w systemie.
A, parę sztuk tylko.
Już zaczynają zjeżdżać, ale piękne to jest.
Po linach zjeżdżają.
Kiedyś Kamil mi powiedział, że nie powinienem tego dotykać, a ja ciągle dotykam. Bo one są takie piękne.
To jesteś taki właśnie nieusłuchany trochę.
Jestem usłuchany, bo już nie będę dotykał, bo się zapomniałem. Poczekaj, zostańmy tu jeszcze chwilę, bo tu jest ładnie.
Ale... No dobra. No co ja przyjadę, ja tu tylko pilnuję, żebyś się nie zgubił i żeby ci pokazać takie miejsca.
To ma swój klimat. Patrz! Zobacz, jakie to jest piękne.
O, mega. To powiem ci, że rzeczywiście, to czegoś takiego jeszcze nie widziałem i tak właśnie się zacząłem zastanawiać,
Ej, to na wiatr? To żeby nie było, bo to jest tak.
jak to właśnie zacząłem się zastanawiać, jak to powstaje. Ale wiesz co, wydaje mi się, że to powstawało przez takie powolne narastanie i tylko gdzieniegdzie było takie trochę jakby mocniejsza konstrukcja. Zobacz, tak jak popatrz, tam masz całe, nie? I tam masz takie całe zlane.
No. A to się zaleje pewnie.
No ale ja cię nie znam na tym, jestem od bunkru.
Ale no poczekaj, jakby kapało i jakby się układało.
Nie dotykaj.
No nie dotykam, to by w dół szło, a to wszystko idzie tak.
Ale to weź pod uwagę, że ta ściana jest pod kątem i to może...
Ej, no tak jest w poziomie w tej chwili. Teraz widzicie, jaki jest poziom, żeby nie było. Przemek tu stoi. I patrzcie, widzicie?
W ogóle ciekawostka jest taka. Kurde, chodź popatrzymy jeszcze, może tu jeszcze jakieś ciekawostki są.
No przecież ja cię nigdzie nie gonię, mamy czas.
Tu w ogóle bardzo dużo jest tych metali metalowych, tych takich...
Wypłukane gdzieś tam z żelaza, dlatego kolor jest czerwony. Tak przynajmniej kiedyś mnie uczyli na chemii, że jak takie, czy gdzieś tam.
Ale tutaj były kopalnie węgla brunatnego.
Ale czy w tym miejscu...
Nie, ja nie mówię w tym miejscu, no ale jakieś...
O kopalniach już było, tak? Już też tam ktoś powiedział, że odkrywkowe.
Tylko odkrywkowe.
No nie, no nie, właśnie, że nie.
Nie, nie tylko.
I tutaj jeden z naszych widzów, z którym się wtedy spotkaliśmy, jak najbardziej potwierdził nam, że tu były, co też mnie trochę zaskoczyło, te z tymi szybami upadowe od szybów, ale...
A wiesz, co mój kolega powiedział? Mój kolega powiedział, że był tunel i on wie, gdzie jest tunel do Berlina. I co ty na to?
A gdzie się zaczyna?
No.
No chyba nie w MRU.
Wiesz co, jakby wiedział, gdzie się zaczyna, to by tam wszedł, tak?
Czekaj.
Nie śmiej się!
No dobra, okej.
Tomek powiedział, że nas zaprowadzi w miejsce, gdzie jest prawdopodobnie.
Okej, dobra, więc przyjmijmy, że jak zobaczymy, to wtedy powrócimy do tematu i pogadamy.
Mój imiennik. Nie, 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 nie zgadzam się.
Ja też pamiętam historię.
Przyjmijmy co...
Miałem 10 lat, jak tutaj byłem i też słyszałem historię o tunelu prowadzącym do Berlina.
I też widziałem. Widzisz? Czyli jest coś na rzeczy.
Czekaj, bo się osmarczę jeszcze, jak dziesięciolatek.
Jak harcerz.
Słyszałem o tym, że z zapadni wyskakiwały kosy i siekały ludzi na kawałeczki.
Kozy chyba.
Kosy, takie kosy metalowe. A tak w ogóle to, że bunkrów pilnują Niemcy. Widziałeś tu jakiegoś Niemca?
No. Nawet dzisiaj przy muzeum. Dwóch. No może nie byli to Niemcy, ale gadali po niemiecku.
No ale myślę, że nie pilnowali, oni tu przyjechali na wycieczkę. Także z tymi mitami, zaczynając od pętli Trolla, choć jest jeszcze jedna pętla, której nie ma.
Przyjechali pilnować.
Jest jedna pętla, której nie ma. To dziwnie brzmi, ale okej.
To jest temat na nowy odcinek.
Tak?
Na dzisiaj wystarczy tego gadania.
Okej.
Nie ma pętli trolla. I tu po prostu rozwaliłeś system. I teraz nas zjedzą wszyscy wielbiciele MRU.
Pętli Trolla.
Prawie wszyscy.
Bardzo mi przykro, jeżeli komuś złamałem serce.
Nie podałeś nawet konkretnych dowodów na to.
Pokazałem zdjęcie. Jak? Pokazałem zdjęcie, że tak miał.
Słuchaj, wiele osób pokazuje zdjęcia złotego pociągu i co?
Ja nawet widziałem na ścianie tutaj złoty pociąg.
Ja też. Drodzy moi, to by było dzisiaj na tyle. Pamiętajcie o nas, kiedy tylko możecie. Zostawiajcie, <laughs> tylko nie przed snem. Zostawiajcie... Co?
Nic.
Nie, w sensie wtedy nie zasną.
A.
Dobra, <clears throat> zostawcie jakąś reakcję po sobie, komentarze również mile widziane i trzymajcie się ciepło. Jakby coś, to kawa też do wzięcia. Na razie, pa pa.
Cześć.